Krępujcie się. Tu patrz, jaki fajny kosz. Jakaś książka. Queen Elizabeth, ulala, słuchaj ta. Nowe kierpce, patrzcie, nowe kierpce, ulala. Jakaś torba Prada, o matko boska. To nie są, kurcze, tanie, kurde, buty, patrzcie. Balencjaga. Wiecie co ja za... Słuchaj ta, ludziska, lecimy z tematem. Co to za skarby tu mogą być? Nie wiem, tu jakaś, słuchajcie, sprężyna. Czy to kobicie jakaś wypadła spirala? Uj, komara. Patrzcie, tylko człowiek się zaraz do śmietnika weźmie. Zaraz się zaczynają ludzie kręcić. No. Powiem wam, konkurencja. Konkurencja nie śpi. To nie wiem, co to jest, słuchajcie. Jakieś kobiety, patrzcie, tu jakieś te Primark, ale prawie, prawie jak Prada, trzeba tu kopytem trochę, kopytem trochę odgarnąć. Dziewczyny, piszcie, buty są prawie niezniszczone. Na jakiś, kurde, odpust jeszcze oblecicie może w tym sezonie. Śmiało, śmiało, nie krępujcie się. Tu patrz, jaki fajny kosz. Jakaś książka. Queen Elizabeth, ulala, słuchaj ta. Nawet mam, patrzcie, coś na wieczór do poczytania. Ale kosz jest, kurczę, zacny, niezniszczony. Ta kasa też fajnie wygląda. Patrzcie, jaki kosz fajny. Uwaga, jakieś ludziska idą. Słuchajcie, zaraz mogą, mogą drzeć pysk. Nowe kierpce, patrzcie, nowe kierpce. Ulala. O, jakieś bachory tu się zakryły. Patrzcie, jakie kurtki są. Wow. Może coś tu, słuchajcie, ob obczai. Elegancję. Tu, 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 tu. Co tutaj jest? Jakieś dzieciorno, patrzcie, to jest jakaś... Co tutaj w ogóle jest? Ulala, jakiś towar, słuchaj. Jakaś torba Prada, o matko boska.
Ulala.
Yo. Thank you for big.
Oh, it's for you.
No. I need for boys.
<laughs> It's for boys.
Yeah.
Oh, nice glasses for you.
Yo.
<laughs>
Oh, that's what I do.
Oh, have a look. Do you like?
<laughs> Howie!
Słuchajcie, dzieciaki coś tam porwały. Poszły z długą. Barbie są, słuchajcie, masa Barbie. Ten kosz tam mi. Patrzcie, ta Prada, ja nie wiem, czy ja będę ją to brać. Słuchajcie, to przecież to są... To są normalnie kobiety. To są nowe rzeczy. Ja... Patrzcie, jeszcze jakiś jest pieniądz na szczęście. Ulala. Wyrywam, słuchajcie, chyba dwa centy na szczęście. Lalka już trochę rozparcelowana. Ja pierniczę, tu wracamy. Patrzcie, zostawiłem na chwilę dzieciaki, już mi tu wzięły w obsługę. A ten pies to on chyba jest, słuchajcie, taki ten. On jest chyba jakiś taki mobilny, coś mi się wydaje. On chyba może jeździć, chodzić, latać, fruwać. I w ogóle serce jeszcze jest, słuchaj, ta. Ja nie wiem, ja powiem wam, ten kosz chyba zawinę i to. Słuchajcie, nie wiem, on jest tutaj trochę. Patrzcie na tego, tego konia. Dzieciaki. Kurde, patrzcie, grzywka. Coś z tymi oczami. On jest jakiś naprawdę, powiem wam, przebiegły. Co z tym koszem? Powiem wam, ten kosz chyba zawinę. On ma tylko tu uszkodzenie. Ale wydaje mi się, że za darmo, słuchajcie, wystawię. Ktoś sobie go tutaj przytuli chętnie, nie? Co wy na to? Tu jakaś, kurczę, nie wiem, myślę, że to, słuchajcie, peruki, bo szukam perukę. Ale nie. Patrzcie, no ale to jest, kurde, niezłe, nie? Normalnie nowe buty, patrzcie, nieśmigane. Kobiety, jaki to numer? trzydzieści siedem, śmiało. Śmiało wbijajcie. Są jeszcze jakieś kurtki, a tu jakaś dla dziewczynki. Ale tutaj, słuchaj, ta może coś tam. Nie wiem, dobra, lecę dalej, bo tu się, słuchajcie, Lekki kocioł robi. Busy się zrobiło, dzieciaki coś patrzą, tu ktoś chyba kupsko zrobił z góry. Co to w ogóle, jakaś książka jest? Patrzcie, jakaś książka jest. Nie, to było żarcie, kurczę. Idziemy na górę, bo naprawdę tutaj za dużo tych dzieciaków się kręci. Jakieś one takie ach, agresywniaki. Tu następna kurtała, słuchaj ta. Ja pierdzielę, jest nieźle towaru. Hu, hu, hu. Tutaj butelczyny, jakieś, nie wiem, coś tam pod spodem. Jakiś rainbow się kręci. Telewizory to ja już nawet, słuchajcie, ja już na telewizory nawet nie zerkam. Dzisiaj to już był chyba trzeci telewizor. Tu jakieś buty. Patrzcie, jakie buciaki. Balencjaga, słuchajcie. Ja pierdzielę, przecież taka Balencjaga, ta marka, to nie są, kurcze, tanie, kurde, buty. Patrzcie, Balencjaga. Wiecie co, ja zawijam, może ktoś se weźmie. Ale ja mam dzisiaj farta. Nie no, po prostu buty Balencjaga. Ostro dzisiaj, słuchajcie, ostro. Dzisiaj podejrzewam, że jest mega na bogato będzie. Ja się powiem wam teraz, z tymi butami to tak się no delikatnie krępuje chodzić. Patrzcie, tu drugi taki motocykl już. Serio, słuchajcie, drugi. Ja pierniczę, bym wziął tamten, to bym miał na przeszczep. A to co to za takie jakieś, nie wiem, narzędzia tortur, czy co? Ja pierdzielę, jakieś wilki, słuchajcie, za nami puszczują. Nie no, niezły ten motocykl. Dzieciak chyba miał kraksę. O, a tu wjeżdżamy, słuchajcie, w jakieś tematy antyczne chyba. Ja pierniczę, fajne te krzesełko. Niezłe krzesło, słuchajcie, to może być jakiś Ludwik czterdziesty dziewiąty. Niezłe. Ja pierdzielę. Psy, wilki, nie no, zawijam stąd, ale powiem wam, no stół to już się trochę tak jakby rozjechał. Ta szafa też tak nieskromnie mówiąc, no dosyć zajechana. Co my tu mamy? Jakieś regały, słuchajcie, po przejściach. Regały są po przejściach, ale dosyć takich wymagających. Nie wlazło tu wszystko, albo już jakiś, słuchajcie, szperacz śmietnikowy był przede mną. Ale ja się zastanawiam, czy ludzie są szaleni. No takie, słuchajcie, balencjagi na śmietnik. <gasps> Patrzcie, tam jakaś kanapa w oddali. Ulala. Ja pierniczę, powiem wam, ja... No, żem się nie spodziewał, że dzisiaj się do mnie los po prostu tak uśmiechnie. Tak niby ni tego, tu jakieś, patrzcie, artykuły kuchenne, jakieś noże, Te plastikowe, kurczę, ta czarna, ale nie wiem, co to kobieta już przestała gotować, czy co, nie wiem. Powiem wam, te baby teraz to tak się zniechęcają, coś wiecie, nie wyjdzie im jakaś potrawa. Kotlety, wiecie, źle uklepie tego, bach, wywala wszystko. Patelnia leci na śmietnik, ona wkurzona, później kupują nową, kurde, też coś zaczyna kropić. Nie no, ta wersalka to słuchajcie, no to no dosyć słaba pozycja, ona już, ona już trochę pamięta. Tu jakiś stolik, jakaś princessa. Nie no, słabo. Słabiutko jest, słuchajcie. Zawijam na następny rewin, tu jakaś dzicz się po prostu zaczęła kręcić na dzielnicy, ale powiem wam, na dzielnicy jest dosyć czyściutko. Tu jakieś łóżeczka, ale patrzcie, to się nazywa, to się nazywa ten kontener zapakowany po same te, po samą górkę. Nie wiem, jak oni się, słuchajcie, z tym zawiną, no ale no widzę tak dosyć, dosyć tłusto tutaj zapakowali. Jest co zabierać. Coś nie ma tu ciekawego. Powiem wam, towaru, nie wiem. Nie wiem, co jest bieda na dzielni, czy jaki diabeł. Co te ludzie, słuchajcie. Tu jakieś metalowe. Ja nie będę zaraz, słuchajcie, butelek zbierał. No to nie ten, ja tutaj się nastawiam teraz na bardziej jakieś takie, no kolorowe. Kolorowe, wiecie co mam na myśli, kolorowe, czyli złoto, ewentualnie, ewentualnie, ewentualnie srebro. A tu widzę, że no nie ma szału. Patrzcie, jest jakiś coś. Jakaś dwójeczka, chyba z jakiegoś, z jakiegoś torta, no nie no. Słuchajcie, no imprezę zrobili, a mnie nie zaprosili. O, mam nadzieję, że zgaga lekka będzie z tego, z tego tytułu. Nie no, jest słabo, słuchajcie, wy nawet nie macie, nie macie co pooglądać. Tutaj to nawet te dzieciaki się nie kręcą, bo chyba nie ma nic ciekawego. Same butelki. Szkoda, że kurde tu nie skupują, tak jak w Niemczech. U, tu coś może być, bo już było. Myślałem, słuchajcie, że było, że było grzebane. Dobra, lecimy na następną melinę. Kurde, patrzcie, ile jedzenia jest w śmietniku wyrzucone. Ja pierdzielę. Fryteczki, słuchaj to. Nieźle.
Tu jakieś chyba pierogi. Pizza, no ja cię kręcę. Ludzie, dlaczego wy tego nie rozdali? A lody jeszcze czekoladowe. Protein ice cream. Słuchajcie, no ja bym się nie powiem, nie powiem, żebym się nie poczęstował. Tu jakieś ziemniaki słodkie. Ale kurde, tam jakiś, patrzcie, cały karton w ogóle. Cały jest karton z żarciem. No powiem wam, świat jest, nie, tu same kartony. Myślałem, ale tego żarcia wyrzucili. O co tam w ogóle chodzi? Wiadomo, że ja to, wiecie, nie będę tam absolutnie nawet dyskretnie tego zgłaszał, ale o co tu w ogóle chodzi w temacie? Nie wiem, nie znam się.